Witam na kanale Telkab24. Dzisiaj prezentuję kartę w standardzie Wi-Fi 6. Jest to karta pod USB firmy TP-Link, model Archer TX50UH. Jak tu możemy, wtedy też jest oznaczenie AX3000, czyli to będzie jedna z szybszych kart, jeśli chodzi o USB. Wiadomo, żeby w pełni osiągnąć możliwości tej karty, musimy podłączyć się pod USB 3.0 lub troszeczkę nowszy standard. Mamy tu wspieranie zabezpieczeń WPA3. Dobrze, nie będę przedłużał początku filmiku. Zobaczmy, jak ta karta w ogóle wygląda. Mamy tutaj taki dość długi ten adapter, który się maksymalnie, widzicie, rozkłada. Trzeba podłączyć pod USB typu A w standardzie 3.0 lub nowszym. Do tego mam taką przedłużkę, powiedzmy jak mamy komputer stacjonarny, żeby to nie było gdzieś tam schowane z tyłu, tylko żeby po prostu nasza antena była na zewnątrz. To za chwilkę podłączymy tą kartę, zobaczymy, jakie będziemy mieli osiągi. Jeśli to jest standard AX3000, to powinniśmy spokojnie osiągnąć powyżej 600 megabitów na sekundę. Zobaczymy, jaka będzie prędkość w rzeczywistości i porównam z kartą, którą mam wbudowane w standardzie Wi-Fi 6 w jednym z laptopów. Dobra, podłączamy pod urządzenie, pod komputer, zobaczymy, jak to działa, jakie prędkości osiągamy. Najpierw wykonam sprawdzenie prędkości, jaką mogę osiągnąć ogólnie w standardzie Wi-Fi 6 w moim warunkach domowych. Pamiętajcie, że router też powinien być w standardzie Wi-Fi 6 lub Wi-Fi 7. Jeśli chcemy korzystać z tych większych prędkości, bez sensu, powiedzmy, jeśli mamy router w Wi-Fi 5, kupimy sobie kartę Wi-Fi 6, to wiadomo, będziemy mieli na zapas, ale wtedy możemy maksymalnych prędkości nie osiągnąć. W tej chwili się podłączyłem do sieci 5 GHz, odległość od routera jest około 3 metrów. Zobaczymy, jaką w tej chwili sprawdzam prędkość na karcie, która jest wbudowana w laptopa. Wiadomo, przez USB możemy mieć troszeczkę wolniejsze prędkości, dlatego sprawdzimy, czy w ogóle mogę osiągnąć w swoich warunkach domowych powyżej 1 giga. W tej chwili mamy 1,5 giga, czyli dość szybki w tej chwili działa u mnie internet. Za chwilkę podłączymy kartę pod USB firmy TP-Link. Jeśli osiągnę około 1 giga, to według mnie warto tą kartę kupić. Dobrze, podłączamy kartę pod USB. Zobaczymy, jak to się instaluje za pierwszym razem. Dobrze, podłączę teraz kartę pod USB w laptopie. Jak widzicie, tu wykorzystam tę przejściówkę. Wykryło mi jako napęd zewnętrzny. Wgramy sterowniki najpierw do tej karty. Instalujemy sterowniki. Zakończyło instalację sterowników. Prosi nas o reset komputera i za chwilkę do Was wrócimy. Zobaczymy za chwilkę pierwszy test. Dobrze, już podłączyłem nasz adapter TP-Linka na razie pod sieć 2,4 GHz. Zobaczymy, jaką mamy prędkość. Następnie podłączymy się pod 5 GHz, żeby mieć pełen test.
Wykorzystałem ten sam serwer co wcześniej, czyli Play do Playa. Jak widzimy, na paśmie 2,4 GHz przy karcie TP-Linka mamy około 300 megabitów na sekundę. Za chwilkę się przełączymy na 5 GHz. Zobaczymy, czy będą sporo większe prędkości. Jak tu widzicie, test się zakończył. Mamy 282 na 221. Przełączymy teraz się na sieć 5 GHz. Jak to zobaczycie, jak się przełącza. Na chwilkę znika dioda niebieska. Jak się połączy znowu do sieci, pojawia się nam dioda niebieska. W tej chwili zaświeciło. Jestem połączeni do sieci 5 GHz. Zobaczymy, jaka prędkość. Tam było ponad 1 giga na tej karcie wbudowanej. Zobaczymy, czy adapter pod USB 3.0 też będzie osiągał koło prędkości około 1 giga. Jak to widzieliście, wyskoczyło, było już ponad 1 giga. Czyli ta karta jest według mnie bardzo fajna, jeśli chodzi o osiągi. Mimo że to jest połączone przez USB, nie jest to oryginalna karta. Spokojnie możecie osiągnąć 1 giga, jeśli macie takie prędkości wykupione. Dla porównania podłączę jeszcze na chwilkę kartę pod Wi-Fi 5. Zobaczymy, jaka będzie prędkość w moich warunkach. Troszeczkę starsza karta, działająca w standardzie Wi-Fi 5. Podłączona jest, widzicie, taka malutka strasznie. I zobaczymy, jaka będzie prędkość teraz na tej karcie. Mamy już połączenie z siecią 5 GHz. Wykonamy test i zobaczymy, czy jest duża różnica między Wi-Fi 5 a Wi-Fi 6. Jak tu możecie zauważyć, w tej chwili mamy na Wi-Fi 5 prędkość taką, jak mieliśmy wcześniej na Wi-Fi 6, ale w standardzie 2,4 GHz, a to jesteśmy podłączeni do sieci 5 GHz, czyli według mnie, jeśli kupować kartę pod USB, lepiej wybrać już TP-Linka w standardzie szóstym, który, jak widzicie, radzi sobie sporo lepiej. Jeszcze raz na chwilkę podłączę ostatni raz. Przełączymy się. Źle bym podłączył. Taka ładna karta. Już widzimy, sieci nam się pojawiły. Połączyło się. I wykonamy ostatni test dla Was w standardzie Wi-Fi 6 na karcie TP-Link. Za szybko chciałem Wam pokazać test. Podłączenie jesteśmy do sieci 5 GHz. Wszystkie testy były wykonywane w tej samej odległości, około 3 metrów od routera. Router też działa w standardzie Wi-Fi 6. Jak tu widzicie, mamy około 1 giga po Wi-Fi w tym samym pomieszczeniu. Czyli jeśli macie starszą kartę w laptopie, powiedzmy w standardzie Wi-Fi 5 lub jeszcze starszą, lub po prostu wasz laptop albo komputer stacjonarny nie posiada karty Wi-Fi, warto kupić taką kartę od TP-Linka. Jest to model Archer TX50UH. Jeśli dzisiejszy filmik Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, piszcie komentarze, trzymajcie się.